Ale mam nadzieję, że wam się będzie podobać. Mateusz, oddaję Państwa w twoje ręce. I rower.
Dziękuję bardzo.
I kierownicę jeszcze.
Raz, raz, raz. Bardzo dziękuję. To jest drugie wejście już dzisiaj. Pewnie już są ci, którzy byli na pierwszym wejściu i będą kojarzyć, co się tutaj będzie za chwilę działo. Ja jestem na razie na scenie, ale tak naprawdę zaraz zejdę na tę podłogę drewnianą, także ona będzie potrzebna mi mimo wszystko.
Wiemy, wyżej troszkę, wyżej dziewczyny. Bardzo dobrze. Trzy, cztery, no klaszcie, głośno, głośno, brawo, brawo, pomóżcie.
Brawo Mateusz, pięknie to zrobiłeś. Naprawdę.
<laughs> No słuchajcie, na to liczyłem, że ten skok się spodoba najbardziej. Bardzo dziękuję. Rączki nie bolą, dobrze jest, żółwik. Żółwik.
Mateusz, może byś poszedł opatrzyć rany, bo jak patrzę na twoje podrapane stopy z tyłu, to wszystko mnie boli.
Nie, to jest właśnie przez to, że są ostre części w rowerze. Często się wdrapie, ale to nie są poważne e, kontuzje. Dziewczyny, pomożecie mi od razu, dobrze? Nie idźcie nigdzie. Kręciłyście skakanką. Potraficie to zrobić. To teraz już linę złapiecie troszkę dalej, prawda? I ja wjadę. Umówmy się, że zaczniecie obie w tą stronę. O tak, dobrze? Do publiczności kręcić w ten sposób. Ja tutaj na środek wjadę na rowerze, stanę na tylnym kole. No i wy wtedy już się... Halo? Wy wtedy już się skontaktujecie tutaj, dacie sobie znak i zaczniecie kręcić. Normalnie, tak dosłownie, wiecie, o takie tempo. Nie za szybko, duże koło, żebym się zmieścił. No i co, pomożecie im? Bo ja to robiłem wiele razy, ale zawsze z kim innym. Zawsze na każdy...
Dajcie im gorące brawa, słuchajcie, bo nie słychać tych waszych brawek w ogóle.
Brawo, brawo. Próbujemy, bo może się nie udać pierwszy raz. Ale to nic. Próba. Już, jestem gotowy. Bardzo ładnie, szybciej. Szybciej, jeszcze. Szybciej. <laughs> Brawa są, czy nie ma? Przestały kręcić same. Damy im spokój, co? Chociaż ja, zobaczcie, też jestem zmęczony. Bardzo ci dziękuję. Dostaniesz tu plakat, nie wiem, gdzie jest Krzysiek, który mi troszkę dzisiaj pomaga.
Dziewczyny, a ja mam jeszcze coś. Mateusz, pozwolisz? Bo ja mam dla dziewcząt nagrodę.
Tak, tak.
W związku z tym, że Trattoria Pizzeria, Stacja Paliw Elefant Dała mi voucher na dowolną dużą pizzę, to dziewczyny we dwie zjedzą. Smacznego wam, dziewczyny. Za to, że się tak się okręciły tym sznurem Mateusza.
Lubię pizzę, trochę szkoda, ale oczywiście dla was. Dziękuję bardzo. Dostałyście plakaty? Tutaj są.
Dobrze. Mateusz, pozwolisz? Drodzy Państwo, mam ważny komunikat. Jak ktoś jest właścicielem czarnego Seata R B R czternaście zero siedem jeden, coś koło tego.
Słuchajcie, e, ale tam musi być nadal wolne miejsce. Bo teraz coś, czego nie było. A skoro zakończenie, to rozbiorę ten rower. Będzie lżejszy, słuchajcie, a waga tu jest bardzo ważna w tym sporcie. To co? Brawa? No jak widzicie, koła są czasem w ogóle niepotrzebne. Ja tylko na chwilę go tutaj na imprezie, gryząc kiełbasę tam gdzieś pod tym namiotem, powiedziałby, zapijając piwem, eee, takie rzeczy to ja ze szwagrem. Także wjadę, żeby nie było, że łatwizna, tylko na dół, bo spada się szybciej, nie? Spróbujemy na górę? To próbujcie. Ja nie mam siły. Nie, żartuję, słuchajcie, brawa, brawa. Jedziemy na górę. Dziękuję bardzo. No i co, rower popsuty. Bardzo dziękuję. Halo. Skończyłem. Ty. Już wam je będę rozdawał. Pozwólcie, że złapię oddech, odłożę ten rower.
Okej, dzieci niech sobie razem z Mateuszem pracują. Drodzy Państwo, myśmy się zastanawiali, kiedy zrobić oficjalną część, takie przywitanie.
Nie, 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 na razie. Dziękuję.
Pan burmistrz ciągle biega tam i z powrotem, w związku z tym prawie go złapałem osobiście wzrokiem i poprosiłem, żeby teraz znalazł chwilę czasu, bo tam ciągle ktoś go zaczep-, zaczepia. Serdecznie zapraszam, organizator, główny organizator Dni Błażowej, serdecznie zapraszam, Jerzy Kocuj. Panie burmistrzu, kilka słów ciepłych na, nie, na poniedziałek, dobrze powiedziałem?
Błażowej. Wczoraj niestety pogoda nam niestety nie sprzyjała. Część zaplanowanych wydarzeń zostało przesuniętych, odwołanych, natomiast dzisiaj mamy piękne popołudnie, dlatego bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo przybyliście tutaj do Błażowej.
Dziękuję wszystkim współorganizatorom, którym jest dzisiaj Gminny Ośrodek Kultury i Stowarzyszenia Generator Inspiracji oraz Impuls. Serdecznie dziękuję wszystkim sponsorom, a przed nami dalszy, dalsza część programu, koncerty, karczmarze, Papa Dance, później fajerwerki, także bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo jesteście tutaj z nami i życzę wszystkim miłego, udanego popołudnia.
Bardzo serdecznie, panie burmistrzu, dziękuję i nie powiem, zapraszam do odpoczynku, bo widzę, że cały czas trzeba komuś uścisnąć dłoń, pogadać i pracować nawet w niedzielę.
Na niebie już gwiazdy znikają i ranek się budzi ze snu. Od dziś sama będziesz kochana i znów sama będziesz i znów. Więc żegnaj, ach żegnaj, kochana. Więc żegnaj, bo na mnie już czas. Nim statek mój z portu odpłynie, pocałuj mnie choć jeden raz. I jeszcze o jedno chcę prosić, czy dobrze ci będzie, czy źle? Przyrzeknij, że nigdy nikogo nie będziesz tak kochać jak mnie. A jeśli już kogoś pokochasz i serce już oddasz mu swe, przysyłaj choć puste koperty. Niech myślą, że wciąż kochasz mnie. Niech myślą, że wciąż kochasz mnie.